Witam serdecznie, z tej strony ponownie TransdimensionalOne, wracamy do Starsector jako niespieszny szabrownik i znajdujemy się w środku przeszukiwania tych układów planetarnych, prawda, w tej nebuli w głównej mierze. Ulquoma Nebula. W poszukiwaniu jakichś użytecznych dla nas rzeczy. Wiecie co? Tak jak mówiłem, dookoła pulsarów istnieje duża szansa na to, że znajdują się tam stacje badawcze, więc udajmy się najpierw do innego sąsiedniego pulsara. I przeszukajmy też tego typu sygnały, jakieś porzucone w przestrzeni kosmicznej okręty. Może znajdziemy tutaj coś ciekawego, chociaż najprawdopodobniej będzie to jakaś pierdółka. Tak, jest to pierdółka i tak możemy podlecieć. Znaleźliśmy lokalizację stacji górniczej, fantastycznie. Odzyskajmy to, co jest na pokładzie i znaleźliśmy dość dużo paliwa. Bardzo fajnie, zwróciło nam się za lot. Zwróciło nam się za lot. Więc skaczemy do tej gwiazdy neutronowej. Gwiazda neutronowa z planetami? Czyli to nie jest pulsar. To jest zwykła gwiazda neutronowa, tak? No cóż, podlećmy i zobaczmy, jak to wygląda. Skaczemy do tych planet i zobaczmy, co znajdziemy ciekawego. O, jest złom na orbicie tego świata, to oznacza, że są tutaj ruiny. To oznacza, że będziemy mogli te ruiny przeszukać. Skan nic nie wykrył, ale i tak bliżej gwiazdy neutronowej będziemy chcieli podlecieć, żeby zobaczyć, czy nie ma tam... A nie, patrzcie, i tak mamy ten, to nadal jest pulsar, chociaż nadal nie jestem pewien definicji, czy właściwie używam tej nazwy. Przeszukajmy ruiny. O, moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo cenny obiekt, którego najprawdopodobniej nie chcecie sprzedać. Jest to wyspecjalizowana jednostka, która używa nanotechnologii fabrykacyjnych w celu maksymalizacji produkcji paliwa, w tym przypadku masowej produkcji antymaterii. Jeżeli będziecie mieli swoje kolonie, to wewnątrz tych kolonii będziecie mogli produkować między innymi różnego rodzaju budynki przemysłowe. Jeden z takich budynków jest produkcja paliwa. Jeżeli umieścicie ten oto moduł, który uzyskaliśmy, Synchrotron Core, to po pierwsze wkurzycie wszystkie frakcje, które nie lubią AI, bo jest to moduł, który bazuje na technologii AI, a po drugie będziecie produkowali o 3 jednostki więcej paliwa, czyli praktycznie podwoicie ilość produkowanego paliwa.
Bardzo, bardzo, bardzo użyteczna rzecz. O, jedyny punkt skokowy jest dość daleko. Będziemy musieli zastosować tutaj pewien drobny trik, żeby się stąd wydostać. Najpierw przeskanujmy... Aj, wleciałem i tak w koronę. Nie mamy zapasów na taką głupotę z mojej strony. Straciliśmy bardzo dużo zasobów niefortunnie przez moją głupotę. A stracimy ich jeszcze więcej w niedługim czasie. Tutaj nie ma żadnych ruin, prawda? Nie. Wygląda na to, że nie ma żadnych ruin. I również nie ma w przestrzeni kosmicznej niczego, co byłoby dla nas użyteczne. Spróbujmy. Jestem ciekaw. Na 98% nie zdążymy dolecieć do punktu skokowego, bo powinien on już być zakryty przez... Tak, jest on zakryty przez ten strumień. Możemy schować się za planetą. Wow, na to nie wpadłem, że możemy schować się zwyczajnie za planetą. Zrobimy inną rzecz. Zużyjemy paliwo i przelecimy przez samo centrum gwiazdy. Dzięki temu zużyliśmy stosunkowo dość mało zasobów na to, a dzięki temu, że jesteśmy inżynierem, to samo uruchomienie tego awaryjnego manewru nic nas nie kosztowało. Więc możemy... To jest metal, po prostu sam metal. Nie interesuje nas to za bardzo. Nie znaleźliśmy tutaj niestety zbyt wiele. Właściwie więcej to chyba straciliśmy czasu niż zyskaliśmy, prawda, zasobów. A nie, przepraszam, co ja narzekam? Znaleźliśmy synchrotron, więc to sam ten moduł można sprzedać za wysoką stawkę, a można też go zachować dla siebie na przyszłość. Ok, lecimy na Hargor. I jedna ważna rzecz, jeżeli chcecie, znajdziecie ten moduł, prawda, synchrotron, i chcecie go sprzedać, to uważajcie, jakiej frakcji go sprzedajecie. Ponieważ jeżeli sprzedajecie go frakcji, która posiada zdolność do fabrykacji paliwa, to ta frakcja będzie używała tego synchrotronu do fabrykacji tego paliwa, co sprawi, że będą mieli więcej pieniążków, potężniejsze floty. Jeżeli się nie mylę, również wam trudniej będzie, prawda, zarobić na paliwie, ponieważ te... Ta flota jest odrobinkę za duża dla nas, chociaż właściwie myślę, że moglibyśmy z nią zawalczyć, jeżeli chcieliby z nami walczyć. Byłaby to jedna z najbezpieczniejszych walk do tej pory dla nas.
Mieliby przewagę w myśliwcach znaczącą, ale teoretycznie prawdopodobnie moglibyśmy z nimi zawalczyć. Jeżeli chcieliby z nami walczyć. To co, walczymy z nimi? No teraz już za późno, teraz już musimy z nimi zawalczyć. A więc, moi drodzy, pierwsza większa walka. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A przeciwnik ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ma bardzo dużo okrętów, które będą dla nas dużym zagrożeniem. Zobaczmy, jak to się dla nas skończy. Rzucamy do boju wszystkie nasze jednostki zdolne do walki. O, tego nie wyposażyłem ponownie. On najprawdopodobniej zginie w takim wypadku, bo nie jest przygotowany do walki. Wszystkie jednostki zdolne do walki mają się tutaj stawić. I zobaczmy, moi drodzy, jak nam to wyjdzie. Na ten moment, jak wygląda pole walki, nic ciekawego tutaj nie ma. Zacznijmy, nakażmy naszym jednostkom trzymać się raczej ostrożnie po tej naszej stronie, żeby można było szybciej się wycofać. I zobaczmy, jak wygląda to starcie. Przeciwnik ma dość dużo myśliwców, właśnie dlatego nie chciałem, żeby nasze, moi drodzy, nie chciałem, żeby nasze wolfy się za bardzo oddaliły. Wolałem, żeby wszyscy mogli zapewnić sobie lepszą ochronę przeciwpowietrzną. I teraz zaraz wydam rozkaz skupienia się na pewnych specyficznych okrętach, anulując rozkaz obronny. W ten sposób powinniśmy być w stanie to odrobinkę lepiej zrealizować. Teraz tak, jak widzicie, każdy rozkaz, który ja wydaję, zużywa moje punkty dowodzenia. Punkty dowodzenia są regenerowane co pewną określoną ilość sekund. Jeden punkt dowodzenia wystarczy na otwarcie rozkazów na chwileczkę. Więc ja mogę wydać tyle rozkazów, ile zechcę, dookoła w ramach tego czasu, prawda, który tutaj mam. Ok. Wydałem troszeczkę rozkazów. Nie są to może najrozsądniejsze rozkazy, są one odrobinkę zapobiegawcze, bardziej bym tak to ujął.
Pozwalamy, żeby przeciwnik zużył odrobinkę więcej rakiet, bo rakiety są nieodnawialne. Ok. I zobaczmy, jak wygląda. Wygląda na to, że na każdej flance mamy przewagę, tylko w centrum mamy gorsze siły. Co może być problematyczne, jeżeli przeciwnik zdoła nas otoczyć, wbić się w jedną z naszych flanek. Na ten moment nie wygląda to jakoś szczególnie źle. Tak jak mówię, raczej dość zapobiegawczo tutaj walczę. Przeciwnik, pamiętajcie, użył manewru awaryjnego przyspieszenia, więc dzięki temu on może troszeczkę wolniej walczyć, więc my zapobiegawczo tutaj grając na czas w głównej mierze, dajemy sobie wystarczająco dużo czasu teoretycznie. Wiesz co? Ja bym ciebie poprosił, zmarnujemy punkt dowodzenia, ale to jest dość istotne. Wyeliminuj ten cel, jeżeli mógłbym cię poprosić. Ty zaś eskortuj tego, ponieważ ty nie masz generatorów tarczy, więc nie jesteś najlepszą jednostką do walki z obiektami, które są w stanie przejść. Jest kilka typów obrony. Jednym typem obrony są generatory tarczy, tak jak tutaj widzicie. Innym typem obrony jest zdolność do przejścia w inną fazę egzystencji. Jak zobaczycie, nie, to nie jest ten typ okrętu, to jest ten typ okrętu, mój błąd. Ten okręt, jak widzicie, jeżeli będzie atakowany, to on powinien... O, właśnie. On nie uruchamia zewnętrznych tarcz, tylko na chwileczkę przechodzi do innego wymiaru, jak gdyby, tracąc, a moi drodzy, nie ma możliwości zadania mu obrażeń, ale on generuje dość dużo flaksu wtedy, kiedy jest właśnie w tej fazie. I są to o tyle niebezpieczne okręty, że one mogą nas oblecieć, obskoczyć, o właśnie w taki sposób. Tutaj. Ten okręcik niestety zostanie zniszczony. Jest to okręt, którym my personalnie dowodzimy.
Niestety nasz pilot AI wyrwał się odrobinkę przed nas, przez co ten nasz okręcik w dość niebezpiecznej sytuacji się znajduje. I nie uwzględnia zagrożenia właśnie ze strony tego wroga. Powinienem przejąć kontrolę nad tym, lepiej tym zarządzać, no ale stwierdziłem, że zostawię to pod kontrolą AI. Mój błąd, prawda, który będzie mnie troszeczkę kosztował. Niestety AI aż tak inteligentny tutaj nie jest. Mamy ograniczoną ilość możliwości wydania rozkazów. Większość z tych rozkazów powinien był wydać znacząco wcześniej, że tak to ujmę. Ponieważ zaraz, zaraz tutaj będziemy w dość niebezpiecznej sytuacji. Chociażby nasz lotniskowiec znajduje się w dość niebezpiecznej sytuacji. Za bardzo... O, straciliśmy Wolfa. Gdzie straciliśmy Wolfa? Gdzieś Wolfa straciliśmy. Okej. Na całe szczęście walka powinna teraz zacząć przybierać odrobinkę odmienny charakter. Niefortunnie straciliśmy kolejny okręt. Straciliśmy nasz jedyny okręt typu lotniskowego. Straciliśmy kolejny frachtowiec. Pewne problemy możemy tutaj wyraźnie zidentyfikować, prawda? Nie kontrolowałem do końca tego, jak moja flota się zachowywała i przez to w znaczący sposób się ona rozproszyła. Przeciwnik teraz najprawdopodobniej będzie chciał się powolutku zacząć wycofywać. Musimy mu to uniemożliwić. Pokaż, jak wygląda tutaj ta walka.
Tak jak mówiłem, jest to walka o dużo wyższą stawkę, prawda, niż te walki, które miały miejsce wcześniej. Potrzebujemy lepszej osłony dla ciebie. I potrzebujemy wsparcia tutaj. Gdybyśmy chcieli uciekać, to możemy bez większego problemu uciec z tego starcia. Mamy 93% szansy na ucieczkę, gdybyśmy teraz się wycofali. Ale od samego początku nie chodziło tutaj nam o ucieczkę, chodziło nam o zniszczenie wrogiej floty i położenie łapki być może na części z jego okrętu. Okej, zaraz zobaczymy, czy uda nam się coś więcej zrealizować z tego zakresu. Wiecie co? Tutaj wydamy rozkaz eliminacji i nie mamy żadnych punktów dowodzenia. To znaczy, że musimy w tym punkcie czasu podjąć wszystkie kolejne decyzje, jeśli chodzi o walkę. Dobra, ty podejdź tu. Ponieważ przez kolejne 22 sekundy nie będziemy mogli wydać już żadnych rozkazów. Macie rozkaz eliminacji tego celu. Coś jeszcze powinienem tutaj zrobić? Jakieś konkretniejsze rozkazy wydać? Nie wydaje mi się. Okej. Okej. Teraz powinno nam się teoretycznie udać już zacząć domykać to starcie. Jak widzicie, zarządzam tym starciem na poziomie strategicznym bardziej niż taktycznym poszczególnych jednostek. I będzie nas dużo, dużo to starcie kosztowało, więc mam nadzieję, że dużo również zyskamy w ramach tej walki.
Ale co wy robicie? Co wy, moi drodzy, robicie? O, tracimy. Uff, prawie straciliśmy ciebie. Wiesz co, ty się musisz wycofać, tylko to zużyje nasz punkt dowodzenia. Nie podoba mi się zbytnio ta nasza walka, koniec końców. Dobra, musimy zużyć ten punkt dowodzenia, żeby kazać ci się wycofać i tobie też kazać się wycofać. Nie macie możliwości dalszego znajdowania się w tej bitce. Jesteście praktycznie zupełnie zniszczeni. Rozwalcie go do końca. No dalej, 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 dalej. Niewiele zostało, niewiele zostało. Ostatnie kilka trafień. Ostatnie kilka trafień. Pięknie. Tak, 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 tak. Niestety nie możemy wydać rozkazu, żeby tego również wyeliminować, więc będą odrobinkę bardziej ostrożnie podchodzili do walki z nim. Musimy zaczekać, aż punkty dowodzenia odzyskamy. 16 sekund. To jest naprawdę straszliwa batalia. Próba odzyskania pełnej zdolności bojowej po tej walce zajmie nam olbrzymią, olbrzymią ilość czasu. Ok, odzyskaliśmy. Eliminujcie, eliminujcie, eliminujcie. I pełna ofensywa. Dobra, ty musisz się wycofać, bo nie nadajesz się już do walki. A ty zajmij się tą jednostką. Ok, czy jeszcze jakieś rozkazy muszę wydać? Nie wydaje mi się. Hammerhead ma drobne problemy z walką z myśliwcami, ale dzięki temu, że wrogi... Aj, co ty robisz? Zwróć się w jego stronę przodem, po prostu atakuj go ze wszystkich sił. To było głupie z twojej strony, Hammerheadzie. To było dość głupie z twojej strony, bo niestety Hammerhead nie nadaje się do walki ze skrzydłami myśliwców. Jego zadaniem miało być zaatakowanie samego naprawdę to.
Dość niefortunne to, co tutaj się dzieje. Jestem głęboko niezadowolony z tego, jak moje jednostki sobie tutaj radzą. Straciliśmy za dużo jednostek. Nie powinienem był naciskać tego pełnego odwrotu. Stracimy zbyt dużo jednostek i nie jestem pewien, jak będzie wyglądało to starcie dalej. Znaczy, jeżeli teraz dokonamy odwrotu, to czy uda nam się odzyskać przynajmniej część z tych okrętów, które straciliśmy, czy będą one stracone na zawsze? Zaraz, zaraz spróbujemy rzucić na to okiem i uzyskać jakieś odpowiedzi w tym zakresie tematycznym. Niestety nie ma możliwości bez modów przyspieszenia upływu czasu tutaj. Ej, dlaczego ty nie uciekasz? Co ty odwalasz? Miałeś rozkaz pełnego odwrotu. A, jeden z twoich silników nie działa, więc możesz tylko kręcić się w kółko. Nieokręty nie są na tyle inteligentne, żeby... No świetnie. Naprawdę, nie wiesz, jak dokonać tego odwrotu. Będziesz kręcił się w kółko po prostu. Nie, na coś takiego to się zgodzić nie mogę. To jest idiotyzm po prostu. Tak. I co, walka powinna się zakończyć. I teraz jak zajrzymy tutaj, to możemy odzyskać tyle co nic. Okej, nie jestem zupełnie w najmniejszym stopniu zadowolony z tego, co tutaj się wydarzyło. Więc, moi drodzy, pozwolę sobie wczytać poprzedni zapis i spróbować rozegrać tą walkę jeszcze raz. Tym samym ten odcinek najprawdopodobniej oznaczę jako dodatkowy odcinek, nie informując o nim, po prostu wrzucę go dodatkowo. W takim razie dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia, moi drodzy. Hej, hej!